Dzisiaj na pierwszy ogień idzie kapitan naszej drużyny Piotr Kiełbasiewicz. Cześć, Piotr.
Cześć, Paweł.
<laughs> W minioną niedzielę w Klamrach Start Dynamik 3-0 pokonał ekipę Tartaka. Wiemy, że były braki kadrowe. Czy spodziewałeś się takiego, a nie innego scenariusza wydarzeń boiskowych?
Wiedziałem, że to będzie ciężki mecz. Dobrze stało się tak, jak się stało, że szybko strzeliliśmy bramkę, objęliśmy prowadzenie i mogliśmy grać to, na co byliśmy przygotowani. Ale jasne, trzeba było liczyć się z tym, że to będzie ciężki mecz i taki też był.
Okej. Zwycięstwo 3-0 to w dużej mierze zasługa twoich dwóch asyst przy golach Bartka Drewki. Wychodzi na to, że lubisz współpracę z Bartasem na boisku.
Tak, z Bartasem gramy już ładnych parę lat w jednej drużynie. Nie tylko tutaj w Starcie, gramy też razem w drużynach orlikowych, także znamy się bardzo dobrze, rozumiemy na boisku, więc gra z nim to prawdziwa przyjemność.
<laughs> Ta. Trzecie pytanko. Jak oceniasz dotychczasowe poczynania drużyny w sezonie 2017-18 i przy okazji jak oceniasz szanse na następne mecze i końcówkę sezonu?
Początek sezonu mógł być zdecydowanie lepszy w naszym wykonaniu. Szkoda bardzo remisu z Chełmżą i porażki w Kończewicach, właściwie w Grzywnie z Kończewicami. Ale teraz z meczu na mecz myślę, że wygląda to coraz lepiej i mam nadzieję, że tą zwycięską passę podtrzymamy w kolejnych spotkaniach.
Za kilka dni Start Dynamik zmierzy się z LZS-em Steklin. W ostatnim letnim sparingu na boisku, również na boisku na Skarpie, wygraliśmy ten mecz 10-0. Czy w lidze będzie podobnie?
Myślę, że na pewno nie będzie tak łatwo, ale wierzę w zwycięstwo. Liczę, że to się wytnie. Liczę, że koledzy strzelą kilka bramek, ja może jakąś asystę dołożę i wygramy to.
Bartas będzie?
Ma być.
Czyli pewnie znowu duet nierozłączek będzie cisnął.
<laughs> Oczywiście.
Dobra, dzięki, Piotrek, za rozmowę.
Dzięki.
A gdybyście wy mieli jakieś pytanie do Piotra lub innego z naszych zawodników, śmiało piszcie w komentarzach. Przycisnę Piotra czy każdego innego chłopaka, by odpowiedział na wasze pytania. Dzięki wielkie.
Dzięki.